Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy horoskop na tydzień od szóstego do dwunastego grudnia. Miłka, co nas czeka w tym mikołajkowym tygodniu?
A czeka nas przede wszystkim szał zakupów i szał przygotowań przedświątecznych, dlatego że w tym tygodniu poczujemy, że to już nie są żarty, że rzeczywiście święta są tuż, tuż, tuż i musimy ze wszystkim zacząć się brać za bary.
Organizować.
Sprzyjać nam będzie planeta Merkury, która do piątku poruszać się będzie ruchem prostym, w związku z czym nie odkładajmy na później tego, co mamy do zrobienia. Dlatego że ten następny tydzień to już nie będzie czas, który będzie sprzyjał zakupom i ryzykować będziemy popłochem, szałem oraz no, nadmiernymi wydatkami. Więc do piątku wybierajmy się na zakupy, do piątku omawiajmy plany rodzinnych wyjazdów, wizyt, już nawet możemy planować Sylwestra. Dlatego że te plany, które, które, które przedsięweźmiemy wtedy, kiedy Merkury jest w ruchu prostym, zwykle udają się i no, nie czynią naszego życia bardziej skomplikowanym niż nasze życie powinno być. Dodatkowo jeszcze od środy planeta Mars wejdzie w znak, wejdzie w znak Koziorożca, w którym doskonale się czuje i to jeszcze dodatkowo ułatwi nam planowanie, pracowanie, sprzątanie oraz kończenie różnych zawodowych albo naukowych projektów.
No a znaki ogniste w tym tygodniu będą korzystały z tej y, krzątającej się aury i będą y, w całą parą pracować. Szczególnie barany będą korzystały z aury Marsa, który w tym tygodniu wkroczy do Koziorożca i będzie bardzo, bardzo takim sprzyjającym wszelkim ambitnym projektom y, planetą. Barany y, pogonią innych do roboty, a przede wszystkim zaplanują już właśnie sylwestrowe wyjazdy. Lwy będą bardzo niezdecydowane, co tu zrobić, gdzie tu pójść, jaką przedświąteczną imprezę wybrać. Na pewno jakiś strzelec pomoże Wam się zdecydować, ponieważ strzelce w tym tygodniu nie ominą żadnej okazji do zabawy i rozrywki, ale przy okazji też załatwią jakiś bardzo korzystny interes albo nawiążą korzystną zagraniczną znajomość.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tej przedświątecznej aurze będą się doskonale czuły, dlatego że to one właśnie są największymi pracusiami w zodiaku i teraz stanie się to oczywiste. Nawet krzyczący baran nie będzie w stanie w tym tygodniu zagrozić cierpliwemu i pracowitemu bykowi, ale szczęście sprzyja znakom ziemskim dopiero w drugiej połowie tygodnia. I panny, i koziorożce dopilnują jakiejś bardzo ważnej sprawy. Środa, czwartek i piątek to są wasze dni, kiedy zdecydowanie powinno się coś ważnego udać. I oczywiście szansa na pieniądze, szansa na zakup jakichś fajnych prezentów i przede wszystkim szansa na przekonanie domowników, żeby urządzili święta dokładnie tak, jak wy chcielibyście, żeby święta były urządzone.
Znaki powietrzne natomiast, czyli bliźnięta, wagi, wodniki, będą udawały, że w ogóle nadchodzące święta ich nie dotyczą, że to w ogóle jeszcze jest strasznie dużo czasu, tak, wyolbrzymiony problem.
Że to wyolbrzymiony jest problem. <laughs>
Szczególnie bliźnięta i wagi będą miały takie spokojne podejście do tych spraw i jako że żadna planeta nie dziugają ich i nie, po, nie pospieszają, to ze spokojem zajmą się po prostu tym, co robiły od dawna, czyli bliźnięta będą nawiązywać nowe znajomości i przede wszystkim planować wakacyjne podróże, niekoniecznie sylwestrowe, i też sprawią, że coś się uda, coś, jakaś ważna wiadomość dotrze do osoby, która powinna ją dostać. Natomiast wagi będą bardzo, bardzo powoli w tym tygodniu wszystko, wszystko robić. I jeżeli przejrzą katalog z jakimiś prezentami i propozycjami wyjazdów sylwestrowych, to naprawdę tylko od niechcenia. Natomiast wodniki nie będą czekały na inne znaki powietrzne, szczególnie z robieniem planów. I to wodniki właśnie będą najbardziej ambitnym znakiem w tym, w tym tygodniu i w sprawach zawodowych się uda jakaś ważna rozmowa i przede wszystkim, jeżeli szukacie pracy, to jest dobry tydzień do czwartku, żeby umawiać się na rozmowy i, i robić nowe rzeczy.
No to jest przede wszystkim dobry tydzień na spotkania przedświąteczne w pracy, podczas których również można wiele załatwić i tej rady powinny słuchać szczególnie znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, dlatego że one w tym tygodniu będą mistrzami dyplomacji, mistrzami załatwiania różnych spraw w białych rękawiczkach.
Tak.
Będą miały szansę przeforsować swoje plany, ale też staną się przy tym wszystkim lubiane, serdeczne, wyrozumiałe. Rakom będzie bardzo sprzyjało szczęście w sprawach rodzinnych, w sprawach domowych. Przypomnijcie sobie o kimś, kto czeka na zaproszenie, komu warto jest wysłać świąteczną kartkę. Być może jakieś bardzo dobre wiadomości właśnie do Was w tym tygodniu napłyną. Skorpiony, olbrzymie szczęście, powodzenie w miłości, radość, zabawa, cudowne prezenty, bardzo dobra ręka do umów, znajomości i wszystkiego, co tylko skorpiony sobie zamarzą. A ryby oczywiście także skorzystają z takiej serdecznej, przedświątecznej aury i uda im się kupić coś cudownego, uchylić nieba domownikom i ogólnie ryby będą się czuły, no, jak ryba w wodzie w tym tygodniu, czyli doskonale, fantastycznie i nic nie powinno za bardzo popsuć rybom humoru.
A wszystkim życzymy, żeby Merkury w piątek w retro, który się znajdzie, nie zamieszał wszystkim szyków i żeby było wszystko dobrze.
A więcej horoskopów znajdziecie na stronie w w w kropka czary kropka p l. Zapraszamy!